Wieści z powiatu jarocińskiego. Audycja finansowana przez powiat jarociński.
Minęła jedenasta trzydzieści, Kamil Bachorz, witam i zapraszam na kolejny program Wieści z Powiatu Jarocińskiego. Dzisiaj moim gościem jest sam starosta, pan Bartosz Walczak.
Dzień dobry Państwu, witam pana redaktora.
I dzisiaj zaczniemy takim bardzo fajnym tematem, bo jak się okazuje, pan Bartosz Walczak jest najmłodszym starostą w Polsce. Jak to się stało, że akurat ten tytuł przypadł staroście powiatu jarocińskiego?
Dosłownie stało się tak dlatego, że najmłodszego dotychczas starostę, więc starostę powiatu sulęcińskiego odwołali dwa miesiące temu. Radni jest inny starosta, no i niechcący ja tą pałeczkę najmłodszego przejąłem.
Jak to się żyje z takim tytułem?
Przede wszystkim trzeba żyć z dystansem i z pokorą, bo tą funkcję piastuje się po to, aby jak najlepiej służyć mieszkańcom i też na tym się koncentruję, a wszystkie inne rzeczy to jest trzeci, czwarty plan, one nie są ważne. Najważniejsze jest to, abym dobrze pracował, bo z tego będę rozliczany i na tym mi tylko zależy.
A ten tytuł będzie wykorzystywany w jakichś materiałach promocyjnych?
Wie pan, nawet nie zastanawiałem się jeszcze nad tym, bo mówię, nie skupiam się na tym, to nie jest dla mnie najważniejsze samo w sobie. No natomiast jeśli będzie taka możliwość i będzie to mogło być jakimś dodatkowym atutem naszego regionu czy samorządu, no to trzeba będzie przeanalizować.
A nie boi się pan, że teraz wszyscy będą w Polsce patrzeć na pana ręce, bo najmłodszy starosta w Polsce jest w powiecie jarocińskim?
Wie pan, ja z racji swojego wieku, a przypomnę tylko, że w tym roku kończę trzydzieści lat i tak już przez tutaj lokalne środowisko, media i nie, nie tylko jestem, że tak powiem, pod specjalną ochroną, ponieważ to jest czasem bardzo krzywdzące, bo, bo takie niemerytoryczne, że jedyny zarzut, który ktoś formułuje czasem w moją stronę, czy do mojej pracy, to to jest kwestia wieku, a ja uważam, że nieważne jest to, ile kto ma lat, tylko kto jak pracuje i jakie są efekty, a wszystkie inne rzeczy, no to, to, to są takie mało rozsądne, bym powiedział.
No ale efekty pana pracy widać, bo niedawno został otwarty, przebudowany Dom Pomocy Społecznej w Kotlinie. No już niedługo będziecie nadawać imię Marii Kaczyńskiej. Dlaczego akurat tej osoby?
Ja to dodam tylko efekt pracy mojej i całego zarządu, bo powiatem kieruje zarząd i, i faktycznie jako zarząd pracujemy najlepiej jak możemy, natomiast co do D P S-u w Kotlinie, to tu beneficjentem tego sukcesu jest poprzedni zarząd, poprzedni starosta, obecnie wicestarosta Mikołaj Szymczak, ponieważ ja obejmując funkcję starosty już zastałem rozpoczętą budowę, skupialiśmy się tylko na tym, aby skończyła się w terminie i zgodnie z planem. Natomiast tak jak pan wspomniał, siedemnastego czerwca odbędzie się nadanie imienia Domowi Pomocy Społecznej w Kotlinie.
imienia świętej pamięci Marii Kaczyńskiej. Na uroczystość zapraszam już teraz bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców. Dlaczego takie imię, a nie inne? Dlatego, że niewiele osób wie o tym, jaką dużą działalność społeczną, charytatywną prowadziła świętej pamięci Maria Kaczyńska, a robiła to z potrzeby serca, z chęci pomocy drugiemu człowiekowi, a nie dla poklasku, rozgłosu, tego, aby zrobiono jej zdjęcie i pokazano w kolorowej prasie czy w telewizji. Dlatego uznaliśmy, że właśnie takie postawy należy wyróżniać, bo wiele osób pyta, dlaczego, a, a jak, kiedy dajemy informację, że na tej płaszczyźnie miała bardzo duże osiągnięcia i zasługi, a nie sprzedawała tego P R-owsko, że tak powiem, w żaden sposób, no to ludzie są zaskoczeni.
Ta uroczystość będzie otwarta też dla mieszkańców?
Oczywiście, że tak. Rozpoczynamy o godzinie trzynastej w Kotlinie na terenie D P S u. O godzinie trzynastej odbędzie się część oficjalna, uroczystość odsłonięcia tablicy, wręczenie też medali pamiątkowych dla wszystkich osób, które są zasłużone dla D P S u, dla tego przedsięwzięcia, wystąpienia zaproszonych gości, po czym od godziny czternastej rozpoczynamy integrację dla mieszkańców D P S u i gości zaproszonych z innych D P S ów, które współpracują z naszym. Natomiast na godzinę osiemnastą zapraszam wszystkich mieszkańców bardzo serdecznie na otwartą zabawę taneczną na terenie D P S u z D J-em w klimatach muzyki disco polo.
Mieszkańcy będą mogli zwiedzić ten D P S, czy raczej będzie on zamknięty dla nich?
W tym dniu będzie to niemożliwe ze względu na dużą ilość wydarzeń, które będą towarzyszące, kadrę D P S u i, i starostwa, jednostek organizacyjnych naszych, która będzie zaangażowana w organizację wydarzenia. Planujemy dni otwarte jeszcze zrobić w czerwcu, pod koniec miesiąca, tak aby ci mieszkańcy, którzy chcą, mogli ze spokojem zwiedzić budynek.
Mhm. Ktoś z zaproszonych gości będzie z zewnątrz, na przykład córka pani Marta Kaczyńska?
Na tą chwilę nie mogę jeszcze tego potwierdzić, aczkolwiek mogę powiedzieć tyle, że bardzo staramy się, aby pani Marta była w Kotlinie tego dnia.
To zmieńmy teraz temat, przejdźmy do inwestycji. Co się dzieje w powiecie?
Bardzo dużo się dzieje, chociażby schetynówka tegoroczna, a więc droga Witaszyczki-Zakrzew. Mamy podpisaną umowę na kwotę blisko trzech milionów sześciuset tysięcy złotych. Przekazanie placu budowy było już w maju, zakończenie mamy zaplanowane zgodnie z umową na koniec września. Szeroki zakres prac obejmujący przebudowę drogi o długości trzech kilometrów wraz z budową ścieżki rowerowej, zatok autobusowych, odwodnieniem, przebudową przepustów, wymianą oznakowania i przebudowania skrzyżowania w Zakrzewie przy dawnym już D P S-ie na rondo.
No właśnie, tam powstanie rondo, będzie to na pewno udogodnienie dla kierowców i z Zakrzewa jadących, i z Goliny.
Owszem, a już jesteśmy krok dalej. Chcemy w najbliższych dniach zawrzeć umowę na wykonanie dokumentacji projektowej właśnie na odcinek Zakrzew-Golina, też z ciągiem pieszo-rowerowym, oświetleniem przez las, no bo ta droga jest w stanie nie najlepszym, a po wybudowaniu obwodnicy będzie to bardzo fajny łącznik dla tej części mieszkańców gminy Jarocin.
Ale będzie tam także ścieżka rowerowa, która umożliwi tym amatorom dwóch kółek poruszanie się po niej.
My jako zarząd powiatu podjęliśmy decyzję, że jeśli będziemy przebudowywać drogi w tej kadencji i zgodnie z przepisami technicznymi, normami jest możliwość, abyśmy zmieścili się w pasie drogowym ze ścieżką rowerową, to chcemy robić wszędzie takie ciągi.
No właśnie i w planach, z tego co słyszałem, jest także ścieżka rowerowa z Jarocina do Żerkowa.
Tak, to jest moje oczko w głowie, bo uważam, że wspaniały projekt, który pokazuje współpracę pomiędzy samorządami w powiecie, zarówno gminą Żerków, gminą Jarocin i powiatem jarocińskim. Ścieżka rowerowa będzie chyba pierwszą, tak jak szybko myślę, mogę się mylić, ale raczej nie. Będzie pierwszą ścieżką rowerową, która połączy dwie stolice gmin na terenie naszego powiatu. Będzie dość trasą ciekawą, ponieważ planujemy, aby była z asfaltu. Na kostce brukowej źle się jeździ, nie tylko rowerem, ale czy na wrotkach, na rolkach, na deskorolkach, na hulajnogach, to to łączenia tych kostek nie są komfortowe. Łatwiejsza ścieżka asfaltowa jest w utrzymaniu, chociażby zimowym. Będą oświetlone przejścia dla pieszych. Co jeszcze mogę zdradzić, trochę rąbka tajemnicy. Planujemy ciekawe rozwiązania na Górce Żerkowskiej, bo żeby była atrakcyjna ta ścieżka i też stawiała wyzwania przed rowerzystami. Będzie podjazd no, w jedną stronę pod górkę w Żerkowie, a z drugiej strony wracając z Jarocina z górki. Planujemy taras widokowy, planujemy punkt obsługi rowerów z miejscem do ładowania telefonów komórkowych. Chcemy, żeby ta ścieżka spełniała standardy dwudziestego pierwszego wieku, no i żeby przez najbliższe wiele, wiele lat mogła jak najlepiej służyć mieszkańcom.
No ale można powiedzieć, że połączycie Jarocin ze Szwajcarią Żerkowską, czyli z pięknymi widokami.
Ja uważam, że to powinien być dopiero pierwszy krok do kolejnych inwestycji w infrastrukturę tego typu, chociażby na terenie gminy Żerków. Rozmawiałem z burmistrzem Żerkowa jakiś czas temu. Oczywiście na razie to jest jakiś zamysł, wizja, pomysł, bo, bo droga do realizacji no, może być daleka i, i, i związana z wieloma kłopotami, ale nie jest dzisiaj nic niemożliwe. Ja namawiam władze Żerkowa do przeanalizowania sztucznego stoku narciarskiego.
Co z innymi inwestycjami? Co jeszcze będziecie robić na terenie powiatu jarocińskiego?
Przebudowa drogi powiatowej, chociażby Twardów-Kurcew.
To jest na terenie gminy Kotlin. Roboty zostaną wykonane w czerwcu tego roku. Przebudowa ulicy Wybudowanej w Jarocinie. W zeszłym tygodniu gmina Jarocin otwierała ulicę Owsianą. Ona jest prostopadła do ulicy Wybudowanej. Ja będąc na tym otwarciu zażartowałem, że mamy tu obok ulicę Wybudowaną, którą musimy wybudować na nowo. I faktycznie budujemy ją. Mamy podpisaną umowę z firmą Marzyński z Jarocina i chcemy, aby na czerwiec roboty się rozpoczęły, a do końca sierpnia, aby inwestycja została zrealizowana. Dalej przebudowa chodników w Jarocinie na ulicy Podchorążych i Malinowskiego. Tutaj chcemy, aby też w drugiej połowie roku, najpóźniej przed zimą, prace zostały zakończone. Remonty cząstkowe, o tym moglibyśmy długo rozmawiać. Mamy zaplanowane wbudowanie siedemset pięćdziesiąt ton masy asfaltowej na gorąco oraz blisko siedemset ton grysu z emulsją. Pracę rozpoczęto już jedenastego kwietnia. Wykonujemy je sukcesywnie na bieżąco, tak aby, aby te wszystkie dziury sprawnie łatać. Ponadto dziewiątego maja podpisaliśmy umowę na wykonanie dokumentacji na przebudowę drogi powiatowej Żerków do Bieszczyzna, granica powiatu. To jest też ważna droga i chcemy ją składać w tym roku na tak zwane schetynówki, aby starać się o dofinansowanie, dlatego termin wykonania tej dokumentacji jest przewidziany do końca sierpnia, ponieważ na początku września jest konkurs i będziemy musieli pisać wniosek o dotację. Projektujemy też chodniki w Brzustkowie oraz w Rusku, więc tutaj kolejna rzecz związana z chodnikami. No i przygotowujemy też umowę na wykonanie dokumentacji na budowę drogi powiatowej Góra Nosków oraz Golina Zakrzew, ta, o której wspominałem wcześniej. Mamy złożony projekt w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na przebudowę drogi powiatowej Hilarów Wola Książęca. Czekamy na rozstrzygnięcie konkursu i informację, czy dostaniemy te pieniążki. No i działamy też wspólnie z gminą Jarocin w zakresie budowy łącznika jedenastki i dwunastki. Na razie trwają negocjacje z właścicielami gruntów, przez który planowana inwestycja miałaby przebiegać. Jak ten etap zakończymy, no to będziemy podejmować kolejne kroki.
To tak na koniec przejdźmy w taneczny rytm, bo z tego co wiadomo macie w planach robić festiwal, to może za dużo powiedziane, ale jakiś koncert muzyki disco polo, a na to czekają mieszkańcy.
Co i gdzie, to będziemy zdradzać później. Planujemy, aby odbyło się to w drugiej połowie sierpnia. Gdzie? Tego jeszcze też nie mamy ostatecznie ustalone, więc na pewno będziemy informować szerzej. Planujemy wraz z gminą Jarocin wspólnymi siłami zrobić dla mieszkańców bezpłatną, otwartą imprezę, taką powiedzmy na zakończenie lata, gdzie przyjadą jakieś fajne, znane zespoły i będzie można miło spędzić rodzinnie, piknikowo czas. I to taki plan. Natomiast to jest też mój pomysł, zamysł. Ja jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to zrobić i bardzo bym chciał, abyśmy w tej kadencji to zrobili. Jeśli uda się w przyszłym roku, to, to będzie super.
Możemy z powodzeniem zrobić na naszym terenie festiwal muzyki rozrywkowej disco. Nie ma z tym problemu, ponieważ na mapie Polski, jak spojrzymy, nie ma w okolicy stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów tak dużych imprez. Natomiast żadne stowarzyszenie, fundacja ani samorząd nie jest w stanie wziąć na swoje barki organizacji takiej imprezy, bo ona musi być przygotowana tak jak Jarociński Festiwal przez zewnętrzną firmę. Dlatego w tej chwili prowadzę rozmowy i robię rozeznanie. Jest podmiot, który chce podjąć się organizacji takiego festiwalu. Nawet zasugerował lokalizację nad Zalewem w Roszkowie na terenie gminy Jarocin. Organizator mówi o festiwalu dwudniowym, z polem namiotowym, z wesołym miasteczkiem, z pełną infrastrukturą. No cóż, czy się uda? Musimy uzbroić jeszcze trochę w cierpliwość. Myślę, że po wakacjach będziemy już mieli na tyle wszystko rozeznane, sprawdzone i przedyskutowane, że będziemy mogli się określić, realizujemy czy też nie. Chcę to zrobić jak najlepiej, bo jeśli mamy wchodzić w nowego rodzaju wydarzenie muzyczne i ono ma być kierowane nie tylko dla mieszkańców powiatu, ale też dla ludzi z zewnątrz, to musimy to zrobić jak najlepiej. Bo jeśli za pierwszym razem nie zrobimy w taki sposób, aby ktoś zechciał przyjechać kolejny raz, no to to będzie jednorazowe wydarzenie, a nie chciałbym tego, bo, bo uważam, że możemy taką cykliczną imprezę wprowadzić. Jeśli uda nam się to zrobić w przyszłym roku, a jestem zdeterminowany, to będę bardzo się cieszył i myślę, że bardzo dużo mieszkańców też, no bo mam informację, że gdzie się nie pojawi impreza tego typu, to jest bardzo dużo zainteresowanych. Słyszałem o koncercie Pięknych i Młodych w Parzęczewie ostatnim, gdzie był paraliż miejscowości nie tylko tej, ale też okolicznych, a, a bilety rozeszły się w sekundę, więc to jest potrzebne, potrzebna jest integracja, zabawa, pozytywna energia i, i oczywiście samorząd to głównie inwestycje, to szkoły, to szpital i wiele, wiele innych bardzo ważnych rzeczy, ale uważam, że nie możemy zapominać o, o takich, powiedzmy to, przyziemnych rzeczach, na które mieszkańcy czekają, bo nie problemem jest pojechać na tego typu imprezę na drugi koniec Polski, tylko trzeba poświęcić czas, pieniądze, koszty biletów i to już robią się koszty. Natomiast możemy, możemy, jestem przekonany, taką rzecz zrobić, no i będziemy działać. Zarząd jest też zdecydowany, tylko najpierw chcemy sobie poustalać sami pewne rzeczy, mieć pewność, a dopiero potem zapraszać mieszkańców na imprezę.
No dobrze, moim Państwa gościem dzisiaj był Bartosz Walczak. Ten program dobiegł do końca. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, pozdrawiam państwa serdecznie, do usłyszenia.
Do usłyszenia i zapraszam na kolejny program Wieści z Powiatu Jarocińskiego, który odbędzie się w przyszłym miesiącu.
Wieści z powiatu jarocińskiego. W każdy ostatni piątek miesiąca o godzinie jedenastej trzydzieści. Audycja finansowana przez powiat jarociński.